czterdzieści dni modlitwy i nabożeństwa. Denis Smith. Wydawnictwo Znaki Czasu. Część czwarta. Trudne, lecz niezbędne doświadczenia. Dzień dwudziesty trzeci. Znaczenie poznania Boga. Jezus powiedział: a to jest życie wieczne, aby poznali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga i tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. Ewangelia Jana, siedemnasty rozdział, trzeci werset. Nasze zbawienie nie jest kwestią tego, co wiemy, ale kogo znamy. Chrześcijanie, którzy skupiają się tylko na Biblii i swojej znajomości Pisma Świętego, znajdują się w niebezpieczeństwie polegania na tym, co wiedzą w zakresie przygotowania się na powtórne przyjście Chrystusa. Jako adwentyści Dnia Siódmego czujemy się bezpieczni, ponieważ znamy prawdę o szabacie, oddawaniu dziesięciny, reformie zdrowia, stanie umarłych, znaku bestii, sposobie powrotu Chrystusa i tym podobnym. Pamiętajmy jednak, że Jezusa ukrzyżowali ludzie, którzy oddawali dziesięcinę, przestrzegali szabatu i żyli zgodnie z reformą zdrowia. To, co wiemy, jest ważne, ale bez osobistej relacji z Jezusem zostaniemy ostatecznie zwiedzeni i zgubieni. Greckie słowo przetłumaczone jako wiedzieć lub znać odnosi się do intymnego poznania, a nie tylko do poznania intelektualnego. Chcę więc zadać pytanie, czy Bóg jest dla ciebie naprawdę realny, czy jest tylko intelektualną koncepcją? Możemy dużo o Nim wiedzieć, ale tak naprawdę Go nie znać. Wiedza o Bogu, która pozostaje tylko w głowie, nie jest prawdziwym, intymnym poznaniem, które powinno mieć miejsce w sercu. Nie poznajemy Boga poprzez doktryny czy nauki o Nim. Izrael miał pisma Starego Testamentu i służbę świątynną. Nie poznał jednak własnego Boga, kiedy przyszedł On w ciele, w osobie Jezusa Chrystusa. Oto co powiedział Jezus na ten temat. Badacie pisma, ponieważ sądzicie, że w nich zawarte jest życie wieczne. To one właśnie dają o mnie świadectwo. A przecież nie chcecie przyjść do mnie, aby mieć życie. Ewangelia Jana, piąty rozdział, trzydziesty dziewiąty i czterdziesty werset. Możemy wiedzieć, że Bóg jest wszechmocny, wszechwiedzący i wszechobecny, ale wcale Go nie znać. Możemy przeczytać historię o stworzeniu, a także inne historie biblijne, które mówią o mocy Boga i Jego zaangażowaniu w ludzkie sprawy, a nadal Go nie znać. Taka wiedza o Bogu nie jest żadnym poznaniem Boga. Możemy być bardzo aktywni w służeniu Mu, a nawet dokonywać cudownych dzieł w imię Jezusa, wcale Go nie znając. Jezus zwrócił na to uwagę w Ewangelii Mateusza w siódmym rozdziale od dwudziestego pierwszego do dwudziestego trzeciego wersetu czytamy.
Nie każdy, kto do mnie mówi: Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebios, lecz tylko ten, kto pełni wolę Ojca mego, który jest w niebie. W owym dniu wielu mi powie: Panie, Panie, czyż nie prorokowaliśmy w imieniu Twoim i w imieniu Twoim nie wypędzaliśmy demonów i w imieniu Twoim nie czyniliśmy wielu cudów? A wtedy im powiem: nigdy was nie znałem. Idźcie precz ode mnie, wy, którzy czynicie bezprawie. Aktywna, widocznie skuteczna służba w imieniu Jezusa nie jest dowodem rzeczywistego poznania Go. Głupie panny również uległy samozwiedzeniu. Uwierzyły w Jezusa i w to, że wkrótce przyjdzie. Cieszyły się społecznością z ludem Bożym, wierzyły w doktryny i praktykowały właściwy styl życia. Jednak Jezus powiedział do nich: nie znam was. Ellen White opisała to w następujący sposób. Ludzie, których obrazem są bezmyślne panny, to nie obłudnicy. Oni cenią prawdę, przyjęli ją, pociągają ich wierzący, ale jednego im brak. Nie zezwolili Duchowi Świętemu pracować nad sobą. Ludzie, których przedstawiają głupie panny, zadowalają się działaniem powierzchownym. Nie znają Boga. Nabożeństwo sprowadzają do czystej formy. Cytat pochodzi z książki Przypowieści Chrystusa. Nazwa głupie panny reprezentuje charakter tych, w których sercu nie dokonało się autentyczne dzieło Ducha Bożego. Przyjście Chrystusa nie zmienia głupich panien w mądre. Stan Kościoła reprezentowany przez głupie panny nazywany jest również stanem laodycejskim. Zauważ, że głupie panny nie znają Boga, ponieważ nie poddały swojego życia działaniu Ducha Świętego, który doprowadziłby je do bliskiego, intymnego poznania Go i upodobnienia się do charakteru Jezusa. To właśnie dlatego codzienny chrzest Duchem Świętym jest niezbędny dla każdego wierzącego, który chce głęboko poznać Boga i być gotowy na powrót Chrystusa. Do osobistych rozmyślań. Co to znaczy, że Biblia mówi, że musimy poznać Boga? Czy poznanie prawd o Bogu jest tym samym, co poznanie Boga? Na czym polega różnica? Czy przejawianie aktywnej, widocznie skutecznej służby jest dowodem na to, że znamy Boga? Dlaczego głupie panny były zgubione, gdy Jezus, oblubieniec, powrócił? Aktywność modlitewna. Módlcie się o to, aby Bóg ochrzcił was swoim Duchem Świętym, ożywił was i swój Kościół. Módlcie się o to, aby Pan Bóg doprowadził was do bliskiej więzi z Nim opartej na poznaniu. Módlcie się o osoby na waszych listach modlitewnych.